Witam Was serdecznie, kochani, na moim kanale. Dość długo mnie nie było, no ruszyłam do mojej corocznej pracy, takiego zlecenia na kwalifikacji wojskowej. Także <clears throat> mam trochę tyły, jeżeli chodzi o nagrywanie filmików i zaznajamianie Was z tym, co nowego się pojawiło w Oriflame. Już nie nagrałam filmiku z zamówieniami z poprzedniego katalogu. Tym razem chciałam do Was przyjść już z filmikiem z katalogu piątego, taki w zielonej odsłonie, pełen świeżości, pełen wiosennych obietnic. Nowości tu może jest za mało, ale też wiosna na razie nas nie rozpieszcza, a przynajmniej tu u nas na Śląsku na razie jest dość chłodno. Poranki raczej zimne i tylko jakieś takie sporadyczne dni ciepłe pojawiają się w tym naszym klimacie. No cóż, trzeba się przynajmniej pocieszyć jakoś dobrej jakości kosmetykami, zaopatrzyć w coś, co będzie nas otulać, co będzie nam pomagało dotrwać do tych cieplejszych jeszcze dni. Te poprzednie moje zamówienie, znaczy filmik z zamówieniami nie wyszedł też między innymi z tego powodu, że firma miała małe zawirowania z przenoszeniem swoich głównych magazynów w inne miejsce, no i był taki czas, w którym pewnie większość z Was, ci, którzy zamawiają z Oriflame, się spotkało, czyli po prostu musieliśmy dłużej niż zwykle poczekać na dostawę swoich zamówień, no i w związku z tym też to wszystko się opóźniało, bo po prostu nie miałam już potem fizycznie czasu, żeby nagrać dla Was filmik. Ale dziś ten z nowościami. Widzicie, mam tu trochę zakładek, więc trochę nowości, trochę moich poleceń. Mam dla Was kilka produktów, które pokażę, kilka produktów, które przypomnę. Także nie omieszkając, zaczynamy. Sam katalog piąty zaczął się już 23 marca i potrwa do 12 kwietnia, czyli taki katalog jeszcze przedświąteczny. Katalog zaczyna się nowościami, które były możliwe do zakupienia w formie próbek w poprzednim katalogu. I katalog zmienia swoją, że tak powiem, sztandarową propozycję dla kobiet w średnim już takim wieku między powiedzmy 25 a 40 rokiem czy 45 rokiem życia. Czyli nasza seria Optimals zmienia się w tej chwili na serię Opt. W kolorkach takich niebiesko-zielonych, bardzo takich stonowanych, bardzo takich zrównoważonych, nie ma tam jakichś wybuchów <laughs> czerwieni, różu, coś takiego, wszystko jest w takich stonowanych kolorach, dlatego też, że seria jest przeznaczona dla całej właściwie rodziny. Mogą ją zarówno stosować młode dziewczyny, już nawet 18-letnie, jak i mamy w średnim wieku, tak samo jak tatusiowie czy synowie. Opcja jest po prostu unisex i dla całej rodziny jest cała seria.
Katalog zaczyna się produktami do demakijażu, do oczyszczania też twarzy. Dwie opcje są, w tej chwili ta seria jest właściwie rozgraniczona dla propozycji dla cery suchej i dla cery tłustej i mieszanej, więc każdy sobie może dobrać pod kątem swojej skóry, już bez względu na to, w jakim wieku ta skóra w tej chwili jest. No i z produktów myjąco-oczyszczających są dwa, albo żel do skóry właśnie takiej suchej, żel do skóry tłustej i mieszanej, albo kremowy żel, taki bardziej w formie mleczka, do skóry suchej. Oba są w takich samych opakowaniach, jak widzicie, jak widać na załączonym obrazku, każdy ma trochę inną konsystencję. Ja nic z tych produktów na razie nie będę zamawiała, dlatego też, że mam trochę zapasów przeróżnych, no i naprawdę muszę to wykorzystać, bo brakuje mi już miejsca nawet w szafkach, w których mam zapasy <laughs> swoich kosmetyków. Także no, na razie będę zużywała tylko próbeczki, które sobie zakupiłam w poprzednim katalogu i w jakiś sposób też będę mogła Was, nie wiem, poinformować o odczuciach po prostu konsystencji, nie wiem, działania to trudno po próbce określić, ale przynajmniej konsystencji czy zachowywanie się na skórze danego produktu. No i już zaraz, aha, to były od strony siódmej, no i jest taka opcja też promocyjna, że wybrany produkt oczyszczający, więc albo ten żel, albo kremowy żel może być nasze za jedynie dyszkę przy zakupie dwóch dowolnych produktów nowych tej właśnie z serii Optimals, a bez tej promki to te żele kosztują i tak w cenie promocyjnej po 23 zł. Na następnych zaraz stronach są wszystkie kolejne produkty przedstawione, można się tu z nimi zapoznać, z opisem, co tu w nich jest, jak one mają działać, więc są kremy dzienno-nocne, właściwie każdy jest tylko też z przeznaczeniem dla cery suchej bądź cery tłustej. Jest kremik taki lekki z SPF-em 50, więc już na nadchodzące ciepłe dni jakaś propozycja. I jest taki produkt, balsam nawilżający, który jakby 10 przeróżnych ma korzyści, też sobie można tu zerknąć do katalogu. Zachęcam Was w ogóle znowu do przejrzenia też katalogów online, dlatego że tam po prostu są filmiki tym, jak to wygląda przy nakładaniu już na skórę, jakiej to jest konsystencji, jak to się zachowuje, no może nie zachowuje, ale jak to przynajmniej <laughs> wygląda na skórze modelek. Jest kremik pod oczy, też w cenie 23 zł. Te kremy były w cenie 30 zł. No i jest taki właśnie ten produkt, taki balsam, który właściwie może zastąpić każdy z tych kremów, czyli możesz mieć pielęgnację po oczyszczeniu, właśnie sam ten krem użyć i on będzie już i jako serum, i jako krem dla Twojej skóry.
Jest tu też właśnie wszędzie pokazana propozycja jakby rytuału pielęgnacyjnego. No i ten krem kosztuje 47 zł w cenie wprowadzającej. Następną propozycją na stronie 12 są, jak zwykle co roku się pojawiają takie propozycje, tym razem okulary przeciwsłoneczne, jak widać też w formie unisex, zarówno dla pań, jak i panów. Mogą być w cenie 30 zł zakupione w momencie, kiedy wyda się ponad 60, 69 albo więcej złotych na produkty z tego katalogu. Nie widzę. Aha, normalna cena tych okularów 65 zł, więc zniżka spora. No, jest też nowa odsłona, właściwie tylko i wyłącznie graficzna, z tego co się dowiedziałam, naszego kultowego już tuszu Wonderlash, czyli jeżeli ktoś chciałby na wiosnę zaopatrzyć się w taką formułę liliowego opakowania, bo środeczek zostaje ten sam, jest to nasza ikona, która już od wielu lat zachwyca klientki, zachwyca kobiety i jest takim produktem bardzo często przez Was zamawianym. Coś, co chcę znowu Wam przypomnieć, co weszło całkiem niedawno, w poprzednich katalogach była tego promocja. Cienie w sztyfcie, w kredce, nowa odsłona, strona 17, w tym razem w cenie 18 zł. Jest znowu ten podział, bo w poprzednim katalogu bodajże tego nie było, na to, że możecie zobaczyć, które te cienie są połyskujące, które są satynowe, a które są matowe. Ja mam dwa z tych cieni, w takich, o, wydawałoby się bardzo podobnym kolorku i pokażę Wam też różnicę w tych cieniach, bo ja mam bodajże ten połysk Sand, o ile dobrze pamiętam. I pokażę Wam to w różnicy na dłoni, jak to właśnie wygląda w porównaniu. O, zobaczcie. Ten jest właśnie ten matowy. To ja tu mam Nude Beige, Matte Nude Beige, czyli taki bardzo cielisty, a ten drugi jest taki z lekko różowawym połyskiem i to jest bodajże Sand, o ile dobrze pamiętam, albo Nude. Może sprawdzę, czy to tu gdzieś pisze. Nude. Czyli ja mam satynowy, no wydawałoby się, a mnie się to wydaje jakoś spory połysk. I to jest satyna, czyli na tym obrazku to jest ten kolorek i ten kolorek z matowych, ten pierwszy. A byłam przekonana, widzicie, że mam połyskujący, a to jest tylko i wyłącznie satynowy taki poblask. No ale na przykład różnica, czym się te dwa cienie różnią, jeżeli chodzi o rozświetlenie, odrobinkowatość. No i każdy z nich może być właśnie, tak jak powiedziałam, w cenie 18 zł. Coś, do czego chcę Cię zachęcić szczególnie teraz, po zimie, Kiedy nadchodzi wiosna i kiedy nasze twarze zobaczymy, że ta cera po długich miesiącach przebywania w pomieszczeniach ogrzewanych, w pomieszczeniach, w których było bardzo sucho, bez względu na to, czym były ogrzewane, to nasza cera też traciła dużo wody, czy też jak były zimniejsze właśnie dni, kiedy był mróz, kiedy było chłodno i nasza cera po prostu w tych momentach się mocno wysusza. Więc bardzo, bardzo zachęcam Cię, bo jest w świetnej cenie z naszej już takiej premium serii Novage, mgiełka mocno nawilżająca. Nie wzięłam tu sobie mojej ściągi. Mgiełka jest dość sporej wielkości, jak widzicie, pojemność 100 ml. Ja już ją zaczęłam używać całkiem niedawno, jest w takim białym kartoniku, przychodzi. Kosztuje w tej chwili jedyne 36 zł z 72 przeceniony. Ta mgiełka daje bardzo silne nawilżenie. Możecie ją sobie stosować zamiast toniku, na przykład spryskując płatek kosmetyczny albo bezpośrednio na buzię. Ja sobie ją używam po przeczyszczeniu jeszcze w porannej pielęgnacji tonikiem. Jeszcze tą mgiełką właśnie spryskuję sobie twarz i ona bardzo szybciutko się wchłania, a daje efekt takiego mega nawilżenia. Więc jeżeli nie teraz po zimie, to latem na pewno też się przyda. Też już zamierzam sobie kupić zapas, żeby mieć na lato tą mgiełkę i wspomagać <laughs> swoją skórę właśnie tym nawilżeniem, żeby ona nie była, nie doszło do takiego mocnego przesuszenia, gdzie zaczynają się pojawiać zmarszczki, gdzie widać, że cera zaczyna być szara, taka zwiotczała, że tak powiem. Więc to też bardzo, bardzo zachęcam Cię. Strona 23 to było. W bardzo dobrej też cenie jest na następnej stronie 24 nasz lekki krem z SPF-em Novage, który też może być stosowany jako baza pod makijaż, który przy dłuższym stosowaniu obietnica jest firmy, że skóra staje się jędrniejsza, zmarszczki bardziej zredukowane. Jest do wszystkich typów cery, w tym także wrażliwym, i formuła skutecznie zwalczająca fotostarzenie. Coś teraz z zapachów. Pamiętajcie, że ostatnie strony właśnie każdej tego jakby działu z katalogu to jest specjalna promocja na produkt w danej kategorii. To akurat nie z ostatniej strony, ale ze strony 35 chcę Wam znowu przypomnieć o produkcie, który pojawił się latem ubiegłego roku, Whispers of Me. Zobaczcie, nakrętka jest fajna taka, wygląda jak kamyk gdzieś tam z nadmorza <laughs> zgarnięty. Buteleczka bardzo prosta, ale bardzo bym powiedziała elegancka w swoim designie. No i znowu wróciłam sobie do tego perfumu teraz, dlatego tak jak <laughs> ja Wam ostatnio mówiłam, w jakiś sposób zaczynam lubić te słodkie zapachy, szczególnie jak jest chłodno, bo mam wrażenie takiego właśnie wtedy otulenia, przytulenia tym ciepłym, słodkim zapachem. Ten zapach też jest troszkę słodki, jest kwiatowo-drzewno-piżmowy z gruszką, akordem jasnych płatków oraz piżma. I ta gruszka tu dla mnie tak dość mocno się wybija.
Czyli jest taka lekka słodycz gruszki, no i to piżmo to dla mnie jest świetna kompozycja właśnie takiego zapachu, który mnie otula, w którym się czuję wręcz przytulona. W cenie jest teraz 65 zł, w cenie promocyjnej, więc zachęcam, jeżeli ktoś z Was też takie zapachy lubi. Dla tych z Was, którzy mają ze mną kontakt, to upomnijcie się, jeżeli ktoś z Was chce o próbkę tego produktu, posiadam kilka, bo jakoś ostatnio firma z każdym zamówieniem praktycznie przysyła mi próbeczkę właśnie tego zapachu, więc jeżeli chcecie sobie spróbować, zachęcam. Strona 40 z kolei jest zapowiedź nowych dwóch zapachów. No, przynajmniej z tego, co tu jest opisane i na stronce, to raczej zapachy dla młodych dziewczyn, ale kto z nas ma tyle lat, na ile się czuje, więc <laughs> zachęcam do zakupienia też próbeczek i wypróbowania. Może akurat któryś przypadnie Ci do gustu i lato będzie szalone w wydaniu zapachowym w Twojej opcji, no także w Twojej wersji, więc spróbujcie próbeczki za złoty 25. Obie próbki są, na razie tu nie piszę, jakie one będą, w jakiej one są wersji zapachowej. Drama Queen Iris i Sweetheart Rose, tak się nazywają. Zobaczymy, jak to też będzie. Próbeczki sobie zamierzam kupić i przetestować, zobaczyć, jak to będzie na mojej skórze też się zachowywało. No i myślę, że taki ostatni moment na to, żeby zakupić sobie, no chyba że ktoś lubi w upalne lata takie mega słodkie zapachy z czekoladą i wiśniami, no tu jest trufla i wiśnia, no to właśnie ten zapach, myślę, że to już jest taki jeden z ostatnich momentów, kiedy warto się w ten zapach zaopatrzyć. 65 zł, kiedy jeszcze nie jest tak mocno gorąco. Do tego zapachu, przepraszam, 65 zł to ta podstawowa wersja Love Potion, a 70 zł to wersja ta najnowsza, czyli właśnie z wiśnią i z truflą. Do tego można sobie dokupić kremik do rąk za 11 zł. I to są takie zapachy, które bym powiedziała jeszcze teraz, teraz. To są dwie rzeczy. Też przypomnę <clears throat> coś, co <clears throat> było nowością w poprzednim katalogu, czyli nasz najnowszy podkład The One, podkład, który Everlasting Sync, czyli znany już wielu z Was, ale wzbogacony o składniki, które mają za zadanie odstresowywać naszą skórę. Też bardzo prosty flakonik w swoim designie, bardzo taki prosty, elegancki, w kolorystyce beżowo-różanej, lekko. Podkłady są na stronie 63. Mamy tu sporą ilość przeróżnych kolorków, więc myślę, że każdy sobie coś wybierze. <clears throat> Ja sobie zamówiłam Light Rose Cool, chociaż ja zawsze wybieram Ivory z takiej serii, no ale tym razem Ivory tu nie ma. Beże, które też czasem brałam, wydawały mi się za ciemne, no i zdecydowałam się na te Light Rose, o takim lekko różowawym odcieniu. Mogę Wam tu pokazać, może mi się uda, jak to odblokuję. <laughs> Przekręcić trzeba górną część, bo ona jest zablokowana, więc nic tam się nam przypadkiem nie wyciągnie. O, już taką jedną pompeczkę i zablokuję sobie znowu. Podkład jest taki dość, no w sensie nie jest ciężki, ale nie jest lejący, nie rozpływa się. I ten mój myślę, że będzie mi pasował do kolorytu mojej skóry i troszeczkę też tak przez to, że rose, no to troszeczkę ma szansę rozjaśnić. Nie mam teraz gdzie tego wytrzeć. Rozjaśni troszeczkę skórę, która no zawsze po zimie jest ciupinkę poszarzała, bo to już dużo dni bez dużej ilości słońca, więc nasza skóra po prostu zaczyna już się domagać tego też w widoczny dla oka sposób. No więc możecie sobie wypróbować. Ambasadorem też między innymi tego podkładu jest pani Jessica Mercedes Kirschner, która gdzieś zachęca do tego, aby wypróbowywać te podkłady i no, w jakiś sposób wspomóc swoją skórę. Z kolei z suplementów diety <clears throat> jest w promocyjnej cenie na stronie 96 nasza astaksantyna. Też nie umiem jej na szybko teraz wydubać z moich <laughs> zapasów, ale mam. Zachęcam Was. Z astaksantynę można też rozpocząć subskrypcję na ten produkt, więc tu jest bodajże 3 plus 1 w tej subskrypcji ostatniej. Wtedy za każdym razem w katalogu, przez 3 katalogi kolejne zostanie ta astaksantyna dodana w normalnej cenie katalogowej, a za czwartym razem dostaniemy ją już tam za grosz czy parę złotych, już nie pamiętam jak to tam jest, ale bardzo, bardzo już tanio. No i wtedy się to opłaca. Normalna cena to 110 zł. To jest najsilniejszy antyoksydant na rynku. Pozyskiwany bodajże z czerwonych... Dobra, nie będę mówić z czego, <laughs> bo nie wiem, nie przygotowałam się aż tak, ale zawiera też witaminy C i E i bardzo silnie działa na wszelkie problemy naszego organizmu z wolnymi rodnikami, pozwala zwalczać wolne rodniki odpowiedzialne oczywiście za stany zapalne, za starzenie się naszego organizmu, naszej skóry. I taka jedna kapsułka dziennie, myślę, że też teraz szczególnie w okresie <clears throat> takiego przednówka wiosennego, no to warto się wspomóc właśnie takim produktem, warto swój organizm wzmocnić i pomóc mu zwalczyć, wyrzucić te wszystkie wolne rodniki, które zagnieździły się w nas zimą, kiedy było mało słońca, kiedy jedliśmy więcej przetworzonego jedzenia, więcej warzyw i owoców, które były gdzieś nafaszerowane przeróżnymi pestycydami, gdzie nie było tych świeżych rzeczy do skubnięcia prosto z drzewa, z krzaka czy z ogródka. <laughs> Także no, myślę, że warto wspomóc swój organizm właśnie w ten sposób.
Na stronie z kolei 115 jest nowa opcja kosmetyczki, bardzo jasnej, takiej kremowej, do zawieszenia sobie w łazience, więc już na wszelkie wyjazdy myślę dobra opcja, można sobie to powiesić gdziekolwiek i wygodnie korzystać z produktów, które tam włożymy. Kosmetyczka normalnie kosztuje 80 zł, a za jedyne 56 można ją mieć przy zakupie dowolnego produktu ze stron 105-116, więc jakiegokolwiek produktu z serii Novage. No i na ostatniej, tu akurat Wam pokażę, ostatnia strona tych właśnie produktów Novage'owych, no to jest specjalna promocja na nasze kapsułki z olejkami. Kapsułki też myślę, że rzecz no prawie że niezbędna na ten czas po zimie, żeby swoją skórę z kolei astaksantyna od środka, kapsułki na zewnątrz naszej skóry, na to jeszcze podkład odstresowujący i no wow. Albo właśnie jeszcze pod te kapsułki mgiełka nawilżająca, no i myślę, że mamy super kombo no, do tego, aby właśnie zregenerować naszą skórę. Te kapsułki, no to dla mnie, ja Wam tylko przypomnę, że już kiedyś o tym mówiłam, że jedna kapsułka dla mnie to albo na samą twarz dwa razy, czyli rano na przykład i wieczorem, albo na twarz, szyję i dekolt w zupełności wystarcza jedna porcyjka. Kapsułek jest 30, z tego co pamiętam, w opakowaniu, więc na taki miesiąc tak. I <clears throat> drugą właściwie nowością, oprócz całej serii Opt, w tym katalogu jest coś, co jest na końcówce z kolei katalogu, czyli strony 144 i dalsze, ostatnie strony katalogu. Tym razem no, w nowej odsłonie był Feminel i to już też było kilka katalogów temu, czyli nasze płyny do higieny intymnej, łącznie z żelem do golenia okolic intymnych, a tym razem mamy w dwóch opcjach Feminel. O, ale jest tu chyba jeszcze jedna, albo nie? Wszedł nowy też Feminel z wodą różaną, to na następnej stronie, ale w tym Feminel, który jest zielony, jest nowość, wkład po prostu uzupełniający za 14 zł o pojemności 300 ml, więc sporo. A na następnej stronie jako nowość jest nowa odsłona tego płynu do higieny intymnej, tym razem z wodą różaną, która jest też takim bardzo wyciszającym takim kosmetykiem, produktem w tym, no i mamy tu, że wygładza, odświeża, zapewniając uczucie czystości. No i też jest właśnie, jest produkt pełnowymiarowy z buteleczką, ale jest też wkład uzupełniający już do tej serii. No i warto zwrócić uwagę na okładkę naszego katalogu, bo tam dwa z naszych Tender Care, trzy, właściwie trzy z naszych Tender Care'ów są w opcji promocyjnej, czyli dyszkę za jedną sztukę. To jest wersja naturalna, wersja kakaowa i marakuja bodajże.
Tak, marakuja. Więc jeżeli chcecie, też właśnie potrzebujecie, macie już braki, albo nie w każdej torebce jeszcze macie ten Tender Care, no to zachęcam, dyszka za jeden. No i to, kochani moi, byłoby na tyle. Postaram się już z tego katalogu Wam puścić filmik z pierwszym zamówieniem, bądź drugim, nie wiem, jak mi się uda, bo ta moja praca jeszcze troszeczkę potrwa. No ale mam nadzieję, że przynajmniej jednym produktem zachęciłam Cię do tego, aby ten katalog przejrzeć, aby sobie cokolwiek spróbować zamówić z tego i wykorzystać właśnie w tym okresie jeszcze, kiedy czekamy na to ciepło, na to, kiedy będziemy mogli już bez szalików, bez różnych dodatków ocieplających przebywać i w pomieszczeniach, i na dworze. No, zachęcam Was do skorzystania z oferty tego katalogu. Oczywiście, jak zwykle pod filmikiem znajdziecie link do katalogu online, a także link do zapisania się do klubu, jeżeli chciałbyś mieć te produkty, korzystać z nich, czy dla siebie, czy dla, nie wiem, społeczności, w której żyjesz, dla rodziny, przyjaciół, znajomych, koleżanek, kolegów w pracy, sobie zamawiać w tych tańszych cenach, bądź dzielić się tymi produktami z innymi, no to będzie też link oczywiście do zapisania się do klubu Oriflame. Tam możesz sobie z tego skorzystać, zostać klubowiczem bądź partnerem biznesowym. Jeżeli macie jakieś pytania w związku z tym, piszcie w komentarzach bądź na mojego maila, który też tam gdzieś pod spodem postaram się nie zapomnieć udostępnić. No i dziękuję za wszystkie dotychczasowe łapki, za komentarze. Naprawdę czekam na to, żebyście się podzielili, może już coś używaliście, bo to nie jest już taka nowość, nowość, premiera. Katalog już jest parę dni, że tak powiem, w obiegu, więc jeżeli już coś używaliście, jeżeli coś Wy na przykład chcielibyście polecić innym, zachęcam do tego, podzielcie się, możecie wrzucić, nie wiem, jakąś fotkę, jakiś link do ciekawego produktu. Bardzo, bardzo zachęcam Was do po prostu dzielenia się swoimi wrażeniami też w sekcji komentarzy. Dziękuję Wam, trzymajcie się, mam nadzieję, że następnym razem będzie już cieplej, kiedy się będziemy widzieć. Pa!